This is the new Mercedes-AMG C63 SE Performance, and in this video you're going to find out everything you need to know about this car and the estate version as well.
Oto nowy Mercedes-AMG C63 S Performance i w tym filmie dowiecie się wszystkiego, co musicie wiedzieć o tym, a także o wersji kombi.
Buy, sell,
Car. Wow.
I'd like to introduce you to Arne, who's the product manager for the new C63 SE Performance.
Poznajcie tego pana tutaj, który jest produkt menadżerem nowego C63.
And you're going to basically talk me around this car.
Pomożesz mi opowiadać o tym aucie. Będziemy dyskutować o jego wyglądzie, a największą zmianą, jaką dostrzegam, jest to.
We're going to talk about the design, and the biggest change I can notice is this. And I've never seen this before on a C63.
Nigdy nie widziałem tego w żadnym C63.
It's a vent in the bonnet.
To wlot w masce. Zgadza się, wiemy, że dla naszych klientów design jest bardzo ważny.
Correct, and we know that for our customers the design is very important, and therefore we decided, especially for this version, so for the C63 SE, we want to make it a little bit more progressive, more dynamic, more sporty, and that's why we not only have the power domes on the engine hood, but also then this air out tech.
Dlatego zdecydowaliśmy, zwłaszcza w tej wersji, że chcemy sprawić, by była bardziej progresywna, dynamiczna i bardziej sportowa. Dlatego dodaliśmy te elementy, a także ten wlot.
And it is a real inlet or outlet or whatever.
To prawdziwy wlot, tak? Albo wylot, czymkolwiek jest.
There's holes in there that lead through to the engine bay, right?
Prowadzi do silnika, tak? Nie jest na pokaz.
It's not just for show, right?
Right, there comes the air out of the engine room, so it has actually also the function that we have a better air conditioning then.
Tak, stamtąd wydostaje się powietrze z silnika, co wpływa na lepszy przepływ powietrza.
That's good.
Cudownie. Mamy tu grill, oczywiście w kratkę.
Right, you got the AMG grille, obviously smashed in like that.
Zderzak wygląda bardziej agresywnie niż w standardowym modelu.
And the lower bumper is obviously more aggressive than the standard C-Class.
Czy to dokładnie ten sam design, jaki macie w C43?
Is this exactly the same design that you have on the C43?
Nie, jedna część jest taka sama, a jest nią górna część grilla, ale dolną nasi inżynierowie przeprojektowali.
It is not. We have one part in common, which is the AMG specific radiator grille, but the lower part, our designers considered as the jet wing design. We have huge air intakes, which we actually need in order to
Mamy tu duże wloty powietrza, które są potrzebne.
Wait, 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 I'm
Poczekaj chwilę, muszę
follow down.
going to stop you there, though, because I
Yeah.
sprawdzić.
need to check that they're real vents, guys.
Są prawdziwe.
<laughs> You've got
Right, wheel vents. And we need it because we have there, in the lower part, we have lots of cooling systems in order to not cool only the engine down, but also then the battery and the electrical engine on the rear axle.
Potrzebujemy ich, bo w dolnej części mamy dużą część systemu chłodzącego, który ma za zadanie nie tylko wpływ na silnik, ale też na akumulator i silnik elektryczny. Ok, więc to wszystko jest przemyślane i odróżnia go od innych modeli.
Okay, so it's all functional, this, and it helps separate the car from the lesser model. One of the things that annoyed me when I had an A45S was that I could never tell it apart from the A35.
Jedną z rzeczy, która irytowała mnie, gdy miałem A45S, było to, że nigdy nie umiałem odróżnić go od A35.
Like, nothing just looked the same. I had to go up and look and I had to double check.
Wyglądały tak samo, żeby je rozpoznać, musiałem się upewnić.
But this is noticeably different.
Ten jednak zauważalnie się różni.
And obviously it's another Mercedes badge.
No i oczywiście jest tutaj też ten specjalny znaczek Mercedesa z napisem Affalterbach.
We've got the Affalterbach, which is, it's a tree valve. It's got a spring and a cam lobe. Here at the side, Arne, the first thing I'm noticing, looks like it's got slightly pronounced wheel arches.
Z boku w oczy rzucają mi się uwydatnione nadkola. O co chodzi?
What's going on there?
Right.
Koła są szersze, aby mieć lepszą trakcję.
We have wider wheel dimensions and also have more traction on the street. And actually we widen it compared to the Mercedes-Benz model by 76 millimeters in total.
Poszerzyliśmy je względem modeli Mercedes-Benz o 76 mm.
Okay, that's quite a lot.
To dość dużo, gdzieś tyle.
That's like that.
Right, but on both, so in total?
Tak, ale to jako suma z dwóch stron.
Really?
In total, yeah.
Okay, on total, yeah, okay.
Serio, a to przepraszam.
And this leads us that we are able to have 4 centimeters more tire dimensions, wider tires in the front compared to the regular Mercedes-Benz car.
Dzięki temu mamy wymiary opon większe o 4 cm w porównaniu do standardowych Mercedesów. A w kwestii felg to dwudziestki?
Okay, and in terms of the alloy wheels, are these 20s?
Tak, to dwudziestki.
Yeah, these are 20s.
To design specjalny zaprojektowany dla C63 S Performance.
This is the design exclusively for the C63 SE Performance.
W kombi też mamy design z 20-calowymi felgami.
On the station wagon, we're going to see the other 20-inch wheel design, which looks also very great.
Can you get 19s as standard?
Czy można dostać dziewiętnastki w standardzie?
Is that what it is?
Yes, we start with the 19-inch as standard, and then the customer has a choice up to 20-inch wheels.
Tak, rozmiary zaczynają się od 19 w standardzie. Potem klient ma możliwość zmienić na dwudziestki.
I think a lot of them are going to upgrade, aren't they?
Wydaje mi się, że większość
Absolutely.
Although probably for ride quality, you're going to be better off with the 19s, but the way it always is.
będzie chciała zmienić, co? Chociaż lepiej jeździ się na dziewiętnastkach, no ale wiadomo.
Okay, so here at the side as well, I'm noticing some, normally these kind of things are fake.
Okej, po bokach są otwory wentylacyjne, ale wszystkie są sztuczne.
In this case, it's only for design purpose in order to emphasize also the sportiness of the
Tak, te powstały tylko dla designu, aby podkreślić sportowy charakter auta.
Okay,
car inside.
Jak dla mnie to tragedia.
that's now rubbish to me, I'm afraid, aren't I?
To wam nie wyszło.
You've ruined it.
All right, but I'm sure that we have other features that will bring the smile back again.
Okej, ale jestem przekonany, że inne funkcje będą ciekawsze. Okej, więc są tu
So I noticed you've got pronounced side skirts.
Right, made in carbon fiber.
wyraziste progi, tak, zrobione z włókna węglowego, co jest opcjonalne.
In this case, it's optional.
Optional, okay.
Opcjonalne, okej.
Mirror housings also in carbon fiber,
Lusterka też z włókna,
Optional, yeah.
optional, right? So we want to offer our customers a wide spread of individualization, just as individual you are.
opcjonalnie. Chcieliśmy zaoferować naszym klientom szeroki wybór tego, co mogą sami dostosować.
Yeah.
We want to provide our customers Also lots of individualization opportunities.
Żeby odchudzić mój portfel.
And make money while doing
O
Of course.
it. <laughs> That's why we're here, aren't we, really?
to tak naprawdę chodzi.
Come on, I think we should know while we're here.
Jak już tu jesteśmy, pogadajmy o hamulcach, a więc jakie są w tym aucie?
Brakes. So, what kind of brakes does this car got?
W tym przypadku auto jest wyposażone w opcjonalne hamulce węglowo-ceramiczne, które pojawią się w sprzedaży nieco później, więc nie będą dostępne od początku, ale generalnie mamy też specjalne hamulce AMG.
So in this case, the car is equipped with the optional ceramic brakes, which come in the market a little bit later, so won't be available for market introduction. But in general, we have also, again, an AMG-specific brakes in order to break down the entire system, the entire car.
Dobra, zatem stalowe hamulce w standardzie, ulepszone względem normalnej C-klasy i C43.
Okay, so steel brakes are standard, upgraded obviously over the normal C-Class and the C43, and you can upgrade them to carbon ceramics.
Można je zmienić też na węglowo-ceramiczne.
Right, let's just move like down the side a bit.
Zgadza się. Przejdźmy trochę bokiem do końca.
Here we go, let's get to the rear. Have you got a wider track here on the back as well?
Wydaje mi się, że tył też jest szerszy.
Not the body, but the wheel dimension itself is wider.
Nadwozie nie jest, ale koła są
Okay.
So again, 3 centimeters on the rear compared to the regular Mercedes-Benz car.
szersze o 3 cm w porównaniu do standardowych modeli Mercedesa.
Okay, so on the front, you've actually extended the wheel arches, but here at the rear, you've just left them as per the standard C63.
Ok, więc z przodu rozszerzyliście nadkola, a tutaj zostawiliście je jak w normalnym C63. Po co?
Why did you do that?
Absolutely right.
Because if you look at something like an M3 or an RS4, they have that distinct side of like the rear haunches like that.
Jakbyście spojrzeli na M3 albo RS4, u nich tył nadwozia jest zawsze poszerzony. Czemu nie pójdziecie dalej i nie zrobicie tego, co z przodu?
Why didn't you go one step further and actually do what you did at the front and the back?
Wydaje mi się, że wyglądałoby to lepiej.
Because I think it might look better.
Right. I mean, in the front, we had the opportunity because we needed to longen the car in the front, and therefore we needed to create new front fenders and a new engine hood.
Ok, z przodu tak zrobiliśmy, bo mieliśmy potrzebę wydłużenia samochodu. Z tego powodu musieliśmy stworzyć nowe błotniki i nowy silnik, więc tak naprawdę to był obowiązek.
So there was absolutely the opportunity. In the back, we didn't need to touch it as much as in the front, and therefore we said, okay, let's have only the new AMG-specific rear axle, and then with this axle, we were able to then also have the wider wheel dimension.
Z tyłu natomiast nie musieliśmy zmieniać tak wielu rzeczy jak w przedniej części, dlatego powiedzieliśmy, ok, zamontujmy tylko nową tylną oś od AMG, która pozwoliła na odrobinę większy rozmiar kół.
Okay, I've just got to back me up here.
Dobra, chcę tylko dopytać, wydłużyliście go?
You made it longer in the front.
Dlaczego?
Why is it longer?
W przeszłości, jak wiesz, mieliśmy V8, teraz mamy 4 cylindry, ale mimo tego potrzebujemy dużo miejsca ze względu na system chłodzenia.
In the past, you know, we had the V8, now we have the 4-cylinder, but still we need lots of space in order to have the entire cooling system as we've seen before, and also have the cooling system in the front because we need this cooling system to cool down the engine and again also the battery concept.
Musi on znajdować się z przodu, aby chłodzić silnik i akumulator. Dobra, więc rozstaw osi jest bez zmian, ale przód jest trochę dłuższy.
Okay, so the wheelbase is the same, but the front is slightly longer.
The wheelbase is larger by, or is longer, is 1 centimeter longer,
Rozstaw osi jest o 1 cm dłuższy, ale przód w sumie jest dłuższy o
Okay.
yeah, but the front itself, it's like 5 centimeters longer.
jakieś 5 cm. Stare C63 też było dłuższe od standardowej C-klasy?
And on the old C63, was it also longer than the standard C-Class in the past?
Tak, zgadza się.
Yes, it was the same because we needed the room for the V8, and now we need it for the entire package, the 4-cylinder and the cooling systems again.
Potrzebowaliśmy miejsca na V8, a teraz na cały zestaw 4 cylindry i system chłodzenia.
So it's just like the V8 then.
Więc jest tak samo jak z V8.
I didn't actually know that.
Jak mam być szczery, to nigdy o tym nie wiedziałem.
I never knew that, to tell you the truth. Let's move round to the back.
Przejdźmy do tyłu. Tak jak to teraz bywa w modelach Mercedesa e-Performance, mamy czarny napis otoczony czerwienią.
As you do in Mercedes-AMG now, when you have e-performance models, you have black writing surrounded in red. Yep.
Tak, zostało to tak zrobione, aby podkreślić, że to auto jest hybrydą.
Right, this is to emphasize that this car is a hybrid. We have the P3 hybrid concept, and all of the P3 hybrid concept will get this reddish background.
Wszystkie nasze tego typu auta dostają takie czerwone tło. Szukam jednej rzeczy.
One thing I'm looking for, because on the GT63, there's a horrible charging port on the back, which just looks a bit...
W GT63 jest okropny port ładowania z boku. Gdzie tu jest port
Right?
Where's the charging port?
do ładowania?
Oh, it's all the way
Jest z tej strony.
Ah, it's like on the
on the other side.
A, to tak jak w hybrydzie C-klasy, nie?
hybrid C-Class, isn't it? Oh, that's much better. I much
Right.
O, jest o wiele lepiej.
prefer that.
A co się dzieje tutaj?
What's going on here? So this looks quite serious.
Wygląda to poważnie.
We've got some diffuser action going on.
Mamy tu dyfuzor, niżej osadzone zderzaki i co jeszcze?
We've got deeper bumpers. What else?
So of course we have an AMG specific rear apron here, and especially for the C63 SE we have AMG specific diffuser, and again we have some nice carbon fiber trim elements here which are available as optional, and of course we also have the night package, therefore the exhaust pipes are in black and not in high gloss chrome.
Generalnie cały tył jest delikatnie zmieniony. Mamy też dyfuzor specjalnie zaprojektowany dla AMG. Są tu też ciekawe elementy wykończeniowe z włókna węglowego, które są opcjonalne. I jest też Night Package, stąd ciemne rury wydechowe zamiast chromowanych.
Okay, so you've got quad pipes here, but you just wait here, mate, because I need to go do something.
Okej, więc mamy tu 4 rury, ale poczekaj chwilę, jest coś, co muszę zrobić.
I'll be back. Just wait there. Just wait. Because this is what I have to do, right?
Muszę to zrobić, to trochę niedorzeczne, ale to część mojej pracy.
It's just absolutely ridiculous. It's part of my job. There we go. <clears throat> This should do the trick.
Ten się nada.
There we go. What I need to show you, you see, I've got to illustrate this to you, I'm
Muszę ci coś pokazać.
It is real
afraid, aren't I?
To prawdziwe rury.
exhaust pipe.
Yeah. It's sort of real, right?
Tak jakby prawdziwe.
So what you got here, Arno, let me just explain to you.
Więc co my tu mamy? Pozwól, że ci powiem.
So, yeah, I like the design of this, but they are surrounds, and we have two there.
Podoba mi się, jak to wygląda, ale tutaj wygląda, że są dwie,
Right.
But if I look in there, I have just one.
ale jak zajrzymy głębiej, to jest tylko jedna. Tylko jedna.
Just one.
Yes, absolutely.
Tak, ale generalnie z tyłu auta ten wydech rozdziela się na dwie rury.
But in the back of the car, what we also have is a flap in the exhaust pipe. We have
Więc mamy dwie, jedną.
One.
two, yeah, but it
Two.
Tak, ale rozbija się na dwie.
comes out with two, and then we spread it down to two again.
Jedna.
Yeah.
Tak. Ale rozbija się na dwie.
It's the same on the V8 though, isn't it? Let's be honest.
But I mean, it's the same in the
Tak samo jest w V8, nie?
<laughs> It
V8, yeah.
Przyznaj, zanim ludzie zaczną się skarżyć.
is, before people start complaining. So this spoiler here, this looks quite pronounced.
Ten spoiler jest dość wyrazisty.
We also have the aerodynamic package as part of this car, again, also available as optional equipment.
Mamy również pakiet aerodynamiczny jako część oferty na to auto, który oczywiście też jest opcjonalny.
The regular comes in exterior color, and this here is in carbon fiber.
Standardowo jest on w kolorze samochodu, a ten element jest z włókna węglowego.
And
Imagine it in chrome.
Wyobraź go sobie w kolorze chromu.
Oh. I know somebody who might wrap that
Wiem, że kiedyś możecie to zrobić.
<laughs>
Zastanawiam się tylko kiedy.
in chrome. I wonder who that could be. Anyway, I quite like that.
Tak czy owak, podoba mi się.
But so this is extended, so it's part of the aero package.
Jednak to jest dodatek, część pakietu aero, zatem zazwyczaj ten spoiler jest mniejszy, tak?
So you normally have a spoiler on the boot lid, but it's slightly smaller, yeah?
right.
Tak.
Okay, I've got to say, I like the smoked effect on the badging.
Muszę przyznać, że podoba mi się smoke effect na logo, ale nie jest on w standardzie.
That's not standard, is it? Is that the night package?
To
What do you guess?
Yeah, I've got to pay for that, haven't I?
część Night Package. Trzeba
Yeah,
<laughs>
dopłacić, co?
so it's also available as optional.
Jest opcjonalny, bo chcemy zapewnić klientom jak najwięcej opcji indywidualizacji.
Again, we want to offer our customers a widespread of individualization because we know that this is very important for our customers.
Wiemy, że dla naszych klientów to bardzo istotne.
Not everybody likes the black tailpipes.
Nie wszystkim podobają się czarne rury, nie wszystkim przypadną do gustu czarne...
Not everybody likes black AMG lettering.
So you can mix and match and...
Więc próbujecie wszystko dopasować.
Right. Okay.
Tak.
Now, I've got to say, right, I do like the look of this car a lot.
Okej. Przyznam, że podoba mi się to auto, ale koniec o sedanie.
And normally I go for the saloon.
Rzućmy okiem na kombi, bo ten kolor jest czaderski.
Let's go check that wagon out, because this, in this colour, is just awesome.
Spójrzcie na niego.
I mean, look at it. Which one would you have, actually?
Którego ty byś wybrał?
You're going to take one away today on it.
Jakbyś miał dziś wrócić do domu jednym z nich, którym byś pojechał?
You know, you're going to drive it back home. Which one are you going for?
Jako że jestem ojcem trzylatka,
Since I'm a father of a 3-year-old boy,
Yeah.
zdecydowanie wybrałbym tego.
I definitely go for this one, but it looks much better. So as you said, the color painting here, we call it Magna paint.
Kolor, o którym wspomniałeś, nazywamy Magno. Bardzo mi się podoba w połączeniu z czerwonymi zaciskami i czerwonymi światłami z tyłu auta.
I really prefer this one combined with the red brake calipers and with the red lights in the back of the car.
So this one's on the steel brakes
Mamy tu zatem stalowe hamulce. Tak,
Right, this is
then, the iron brakes.
to wersja standardowa.
the standard.
I like the colour of the calipers on that car.
Podoba mi się ich kolor, pasuje.
They suit that.
Right.
And if you have carbon ceramics, then you have the gold calipers, yeah.
Jeśli mamy hamulce węglowo-ceramiczne, wtedy są złote,
Right.
Can you have the carbon ceramic calipers painted red if you want to?
tak? Czy można opcjonalnie mieć czerwone?
Not yet. We are working on that.
Jeszcze nie. Pracujemy nad tym.
Again, individualization
Okay.
Indywidualne podejście jest dla nas ważne.
important for us, but for now we only have it in this goldish color.
Ale jak na razie dostępny jest dla nich tylko kolor złoty.
Okay, and this car shows you what the standard door mirror caps are like and the standard extended side skirts when they're not
A w tym aucie widzimy, jakie są standardowe lusterka i standardowe progi. Nie do końca, bo to jest część Night Package.
Not quite yet, because it's equipped with a night package again.
I'm so
And
Ja już się pogubiłem.
confused, Arno. Okay, so let's get this straight.
Dobra, więc poukładajmy to sobie.
If it's standard, what does it look like?
Jak wygląda wersja standardowa?
Exterior colour. Oh, it's just the same.
Jest tego koloru.
So it'd be this colour.
Tego?
right.
Tak.
Do you know what? I'd have it this colour than that colour.
Szczerze, ten podoba mi się bardziej niż ten. Czemu? Wydaje mi się, że wygląda lepiej.
Because I think it just looks better, because this is such a cool colour.
To bardzo fajny kolor.
I'd rather have that. Why would I pay extra to make it look less good?
Wolałbym dopłacić, żeby mieć go z powrotem na tych lusterkach.
Forget
But I mean, it's...
Nie bierzcie Night Package.
the night package on this colour card.
No, buy the night package because it's very good.
Jasne, że weźcie, bo Night Package jest super.
I mean, I really like the contrast between the matte and the high gloss finish.
Bardzo podoba mi się kontrast między matem a połyskiem. Ja bym wybrał tego.
So I would prefer this one.
Ale sam możesz o tym zdecydować, Matt.
But it's up to you, Matt.
Dobra, przejdźmy na tył.
Right, let's go check out the very rear of it. Come on, let's go on.
One thing I want to mention, here we have the other 20-inch wheel design, which are also aerodynamic optimization.
Chciałbym jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Mamy tu inny design 20-calowych felg, które są zoptymalizowane pod względem aero,
This
Yes,
a
bit in it.
right.
Right. Oh, I prefer those ones.
mi się podobają bardziej tamte.
Yeah, so we are completely different
Jesteśmy zatem totalnie inni.
You go for that one, definitely.
personalities, I guess. Huh? Yeah, definitely.
Czy ty wybierałeś dodatki do tego auta?
Did you spec this car? Because you're product manager, were you specking the cars up?
W końcu jesteś produkt menadżerem. Może
Maybe this is my choice.
Okay, <laughs> right, okay, cool.
ustawiłem go pod siebie.
And so here at the back of the estate, we've got a roof spoiler.
Tutaj z tyłu tego modelu mamy spoiler na dachu. Ten jest standardowy.
And this is the standard one.
Yeah.
Mamy też przeznaczony dla tego modelu pakiet aerodynamiczny, ale w tym przypadku spoiler jest standardowy.
We also have an aerodynamic package for the station wagon, but in this case we have now the standard.
That's the standard one.
Right?
Though you've got the aerodynamics package.
A czy to jest część pakietu aero?
Is this aero package?
Nie. Nie, to zawsze jest w standardzie.
This is not part of the aero package, this is always standard.
Okay.
Z pakietem aero jest trochę
With the aero package, it's a little bit wider.
It's a bit wider.
szerszy.
Right.
Let's move on to the interior.
Przejdźmy do omówienia wnętrza.
So here on the inside, the general architecture of the dash is the same as a normal C-Class.
Zatem w środku generalny projekt deski jest taki sam jak w normalnej C-klasie. Oczywiście możecie zdecydować się na skórę czy różne kolory wykończenia, jednak w normalnej C-klasie nie możecie tu mieć włókna węglowego.
And obviously you can have leather on the dash in the normal C-Class, you can have different coloured trim, but you can't have carbon fibre, can you, in the normal C-Class?
Yes, you can.
Możecie.
Oh, really?
Serio?
Yeah. Okay, so that's not new then.
Więc to nie nowość.
You can have yellow stitching if you want.
A można dostać żółte szwy? W regularnej C-klasie nie, to tylko dla C63 SE.
No, not on the regular C-Class. This is then for the C63 SE.
Ok, ekran infotainment
Okay, the infotainment screen looks the same,
It's the same.
wygląda tak samo,
the driver's display
Right?
wyświetlacz kierowcy też, jednakże są też widoczne różnice.
is the same. However, there are some obvious differences. The first one is the steering wheel.
Pierwszą jest kierownica, oczywiście to kierownica AMG z Alcantary.
Obviously, we've got an AMG steering wheel. It's got Alcantara-ish stuff there.
Tak naprawdę nie jest to Alcantara, nie?
It's not actually Alcantara, is it? What do you call it? Damask fabric?
Now we call it a microcut.
Nazywamy to Microcut.
Micro cut, okay, so you don't have to pay the Alcantara people any money.
Microcut, okej. Nie będziecie musieli zatem płacić ludziom od Alcantary. Mamy łopatki do zmiany biegów, które są dobrego rozmiaru i są metalowe.
Right, and you've got the shift pedals there, which are nice size, and are they metal?
Yes, it's not plastic.
Tak, to nie plastik.
High value appeal when you feel it, when you touch it.
Dają poczucie wysokiej jakości w czasie dotyku.
Feels solid and nice.
In the morning, it's quite nice because it's cold and you feel it, and that's
Wyglądają solidnie. Rano robią dobrą robotę, bo są zimne i miłe w dotyku.
Do you know what? I had an M3 and it had carbon fibre pedals, which looked really cool, but the back of them were like rubbery, and it just felt like you're touching something cheap, even though they weren't cheap.
Wiesz co, miałem M3 i były tam łopatki z włókna węglowego, które były całkiem spoko, ale z tyłu miały jakby gumę i w dotyku miało się wrażenie, że są tanie, choć nie były.
Okay, then keeping with AMGs, we have the two drive select buttons here.
Kluczowa sprawa w AMG. Mamy dwa przyciski do wyboru trybu jazdy.
So that's your drive select mode where you can go from electric, because it's
Możemy wybierać spośród Electric, czyli
fully electric driving.
a plug-in hybrid, comfort, sport, sport plus, race, and we seem to have music playing because I touched the slider controls.
napęd w pełni elektryczny, bo to hybryda plug-in. Comfort, Sport, Sport Plus, Race i zaczęła grać muzyka, bo dotknąłem suwaka.
I hate the slider controls.
Nienawidzę suwaków.
I always do that. You've got usual AMG stuff where you can like separate your suspension settings, the noise from your exhaust or your speakers in this case, because you play noises through the speakers, any electric sounds as well.
Zawsze mi się to zdarza. Za pomocą tego możecie zmieniać ustawienia zawieszenia, dźwięku wydechu albo w tym wypadku głośników, bo dźwięk idzie z głośników, tak?
Is that correct?
Mamy tu inny system, który jest obowiązkowy, bo to hybryda plug-in, którą możecie jechać w pełni elektrycznie, więc ten system musi tu być.
I mean, we have this other system. It's mandatory because it's a plug-in hybrid. You can drive fully electric. So we have this system, and also we are using this system, but not with artificial sound.
Co więcej, nie używamy go do dźwięków sztucznych, więc mniej lub bardziej wzmacniamy dźwięk z silnika, a następnie wprowadzamy go do wnętrza, ale jest on słyszalny też z zewnątrz.
So we are more or less amplifying the sound from the engine, and then we bring it then into the interior, but also then in the exterior of the car.
Okay, so you've got some speakers on the front and the rear bumpers which play a noise when you're moving along, and it samples the sound of the engine and it amplifies it.
Ok, więc są tu głośniki na przednich i tylnych zderzakach, przez które wychodzi dźwięk w czasie jazdy. I naśladuje on odgłos silnika i dodatkowo go wzmacnia. Jednak w trybie elektrycznym już tego nie robi, tak?
But if you're in electric only mode, it's not playing the engine sound, is it? It's like an
No, no, no.
Nie, wtedy
It's
electric sound.
wydaje tylko dźwięk elektryczny.
an electric sound.
Now you probably want to know what that sounds like and what the noise this car makes when you're thrashing it sounds like compared to the V8 and what it's like when you're in electric only mode.
Chcielibyście pewnie wiedzieć, jak to brzmi oraz jakie odgłosy ma ten samochód w czasie przyspieszania w porównaniu z V8. Cóż, jednego z nich zabiorę na przejażdżkę w filmie, który ukaże się na kanale za około tydzień.
Well, I'm going to go for a drive in one of these things in a video that's coming out in about a week. And to make sure you don't miss that, please subscribe to this channel and hit the bell icon to turn your notifications on.
Jeśli nie chcecie go przegapić, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek.
That way you'll be alerted when that video goes live.
Dzięki temu będziecie mieli powiadomienia, kiedy ten film się pojawi.
Okay, another thing I've noticed, the display that I'm seeing here, it looks like you've got some custom AMG displays.
Kolejną rzeczą, jaką dostrzegam, jest wyświetlacz. I to chyba nie jest standardowy wyświetlacz.
Yes, we have
Okay.
Tak, właściwie każdy z tych ekranów jest nieco zmodyfikowany.
it in the media display, in the instrument cluster, and also in the head-up display.
Okej, więc co my tu mamy?
Okay, so what have we got here? Let's have a little scan through.
Rzućmy okiem.
Is it, how many different views have
Ile jest różnych widoków?
You
you got?
Masz tu wskaźnik przeciążeń, możesz sprawdzić obroty, moc, możesz nawet śledzić tempo swojej jazdy na torze.
have a G meter, you can display the torque, you can display the power, and you can even have the track pace displayed here in the instrument cluster.
Okej, więc w C-klasie mamy do wyboru klasyczny wyświetlacz sportowy, ale tutaj jest
Okay, so normally in a C-Class you get like classic, understated, you get sport, but now
Race,
też super sport i ten ze
super sport
Super Sport and track
śledzeniem tempa.
and track pace.
pace that are AMG specific.
Do tego niestandardowe wyświetlacze AMG.
Okay, and you get those in the 43 as well though?
W wersji 43 to jest?
Yes.
Tak.
Okay, moving on to the main infotainment screen here, there's some distinctive menus as well.
Okej, teraz główny ekran. Tu też jest wyraziste menu.
So if I swipe across, then we've got AMG Performance.
Jak przeciągnę palcem w bok, to widać, że mamy tu AMG.
It's more or less telemetrics data, energy flow, and you get the torque and the current power output.
Tak, tutaj masz wszelkie informacje dotyczące energii, danych telemetrycznych i możemy sprawdzić moment obrotowy i aktualną moc.
And so basically you've got a drag race setting which will time your launch or see how quick you are from 0 to 60 or 0 to 100 kilometers an hour, actually, seeing as we're in Germany, 0 to 200 kilometers an hour and over the 7/4 mile.
Jest też ustawienie Drag Race, które zmierzy czas przyspieszenia do setki czy do 200 km na godzinę. Dalej mamy Track Race, które zmierzy czasy na różnych torach.
And you've got track race, which times you around various tracks.
Yeah, and these information then are also displayed then in the head-up display, so you don't have to look on the media display.
Tak, i te informacje będą się pokazywały też na wyświetlaczu na szybie, więc nie będzie trzeba zerkać niżej.
It is in the
Oh yeah, massive,
A właśnie zauważyłem jedną rzecz.
windshield, and then you can see.
Jest naprawdę, naprawdę duży.
massive heads-up display there with a nice big rev counter. And one thing else I've noticed is this, an AMG button there.
Kolejna rzecz to to. Przycisk AMG.
That's also AMG specific, so Mercedes-Benz doesn't have it for the 43 and for the 63 you have it, and then you jump directly into the menu of the car where you can basically change the characteristics of the car.
Jest on również charakterystyczny dla AMG, więc Mercedes-Benz go nie ma. Jest dostępny w 43 i 63, z jego pomocą możesz przejść do menu samochodu, gdzie można zmienić jego charakterystykę.
Okay.
Okej.
But you can also do it on the steering wheel without getting the hand from the steering wheel.
Jednakże to samo możesz zrobić na kierownicy bez zdejmowania z niej ręki.
You can change the
Tak,
Yeah, I love that.
setup, and yeah,
i to mi się podoba. Kolejną rzeczą, którą zwykłem lubić w waszych autach, są wasze fotele.
Yeah. That's just great. Another thing I tend to like about your cars are your AMG seats. Do you get these on the C43?
Czy takie są dostępne w C43?
yes.
Tak. A czy można je ulepszyć dodając włókno węglowe?
And can you get upgraded seats like carbon fibre or anything like that?
No, we don't have the trim elements in the seat, but we have it, of course, then in different upholsteries.
Nie, nie mamy tu żadnych dodatkowych wykończeń. Ale można wybierać różne kolory.
So we also have it in a nice red and in a titanium gray, we consider.
Jak na przykład czerwony albo tytaniczny szary.
So no carbon fibre seats like you can get, say, in an M3.
Więc nie ma szans na włókno węglowe jak w M3.
I
No.
Nie.
think you missed a trick there, guys.
Chyba coś wam umknęło.
That's
But seat,
To stracona możliwość na dodatkową kasę.
a missed opportunity for some extra cash.
yeah, absolutely.
Tak, zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Let's see what the future will bring. But for now, this is the new generation of the, we call it the AMG Performance seat, and it's actually a little bit lighter than the previous version of it.
Ale to jak na razie nowa generacja czegoś, co nazywamy AMG Performance i jest trochę delikatniejsza od poprzedniej wersji. Idziemy sprawdzić silnik?
Shall we go and check out the engine bay?
Oczywiście. No to jesteśmy przy kontrowersyjnej części samochodu, komorze silnika.
Here we are, the controversial part of the car. It is the engine bay, and underneath here is signified by this, a 2-litre four-cylinder engine and not a 4-litre twin-turbo V8.
Pod spodem jest 2-litrowa czwórka, a nie 4-litrowe V8 z Twin Turbo. How f***ing dare you? W A45S ma moc około 421 koni, a tu go trochę stuningowaliście.
So in the A45S, it produces like 421 PS, horsepower, I believe what I call it.
Jaką ma teraz moc?
And in this, you've tuned it up a bit. How much does the engine alone put out?
Więc jest tu 350 kW,
So we have 350 kilowatt.
What's that in old money, like 476 or something horsepower?
czyli jakoś 476 koni?
Yeah, it's supposed to be like this, yeah.
Tak, coś takiego. Okej, i moc pochodzi z silnika benzynowego, obsługiwanego przez dziewięciobiegową multisprzęgową skrzynię.
Okay, so you've got that coming from the petrol engine, and that's made to a 9-speed multi-clutch.
Correct?
Nie ma tu zatem podwójnego sprzęgła jak w A45, tylko wielosprzęgło, jakie macie obecnie w C63 AMG, zgadza się?
So it's not the dual clutch of the A45, it's a multi-clutch like you have in the current C63 AMG, is that correct?
Yeah, also then in the 43.
Tak, i jest też w 43.
And in the 43, okay, so you've got that working away there, but at the back of the car, on the rear axle, there's an electric motor which puts out like 204 horsepower.
I w 43, ok. Jednak oprócz tego z tyłu samochodu na tylnej osi jest silnik elektryczny o mocy 204 koni.
Yeah, 150 kilowatt.
Tak, 150 kW.
And there's a battery that sits on top of that.
Oprócz tego u góry mamy akumulator.
And the battery, what's the capacity of that?
Jaka jest jego pojemność?
It's 6.1 kilowatt hours.
6,1 kWh, więc to dość niewielki akumulator.
Okay, so it's quite a small battery there, but hasn't it been developed with like your friends in the Formula One team?
Ale czy nie został on opracowany z pomocą twoich kolegów z Formuły 1?
So it's got some special attributes.
Więc pewnie ma jakieś specjalne cechy, jakie?
What are they?
Yeah, but absolutely. But Lewis Hamilton is not driving with his Formula One car 50 miles Fully electric.
Tak, chociaż Lewis Hamilton nie jeździ swoim bolidem 80 na godzinę.
So this car is not meant to drive fully electric.
Więc ten samochód nie jest stworzony, aby jeździć tylko z pomocą energii elektrycznej.
It can. So the entire system is developed to provide lots of power in a very short period, and also to recuperate lots of power in a short period.
Cały system został tak zaprojektowany, aby dostarczyć dużo mocy w krótkim odstępie czasu oraz też, żeby w tym czasie całą energię odzyskać.
Okay, so you can drive at 13 kilometers if you wanted, so you can run it in EV mode, so if you just nip into the shops and you don't want to heat cycle your engine, because you love your car, you want it to last as long as possible, you can just run in electric power alone, and it'll do like over 70 miles an hour, won't it, in electric power for a very short distance.
Ok, więc możemy przejechać 13 km, jeśli chcemy na przykład dostać się do sklepów, tak? Nie chcemy przegrzać silnika, bo kochamy nasze auto, chcemy, aby działało jak najdłużej to możliwe. Możemy korzystać tylko z prądu i za jego pomocą pojedzie ponad 100 na godzinę, prawda? Na bardzo krótkim odcinku, ale jest to możliwe.
But you can do it, but it's not designed for that really.
Jednak nie do tego zostało zaprojektowane.
It's to add power rather than to just be
Ten silnik jest po to, aby dodawać szybko mocy,
Absolutely.
efficient or eco-friendly, yeah?
a nie być używanym do przyjaznej środowisku jazdy.
It's a performance hybrid and not a long-range hybrid.
Tak, tu chodzi o osiągi. Ale można ją ładować, prawda?
But you can charge it, can't you? But it's just at a normal 3-pin socket.
Ma normalne gniazdko.
You can charge it.
Można ładować, mamy tu ładowarkę 3,6 kW.
We have a 3.6 kilowatt charger, but
To dość
It's quite
basically due to,
mało.
low, isn't it?
Tak, ale akumulator jest też mały.
yeah, but the battery is also quite small. The entire setup of the car recharges or recuperates the battery that you simply don't need to plug it in.
Poza tym całe to auto odzyskuje część zużytej energii, więc praktycznie nie trzeba go ładować.
Okay.
Then it's more a kind of a preconditioning or a comfort feature for preconditioning in the morning.
No okej, i na przykład ten akumulator przydaje się do tego, żeby włączyć klimę wcześniej. Zatem praktycznie nie będziemy go ładować.
Okay, so you're not really going to do that at all. Right, anyhow, when you combine the motor to the petrol engine, total output, it's like 680 horsepower.
W każdym razie, gdy połączymy silnik benzynowy z elektrycznym, moc całkowita to jakieś 680 koni.
Absolutely.
And the previous generation car, was it 510 horsepower?
Dokładnie, a auto z poprzedniej generacji miało 510, więc mamy tu o 150 więcej.
So you've got up 150 horsepower.
Zgadza się.
Absolutely. That's like never been done before, right?
Nigdy tak nie było, prawda?
When you go from model to model.
Każdy następny model różni się od poprzedniego o jakieś 50 koni.
Normally it's like increments of maximum of like 50 horsepower.
Tak jak w przypadku BMW, wydaje mi się, że przeskoczyli właśnie o 50 koni.
Right. That's what BMW did. I think they went up 50 horsepower or something. And you've just basically just gone.
A wy po prostu...
<laughs>
To niesamowite.
It's nuts.
Jest jeszcze kwestia momentu obrotowego.
Not to mention the torque. So with the predecessor, we had 700 newton meters of torque.
Poprzednio mieliśmy 700 Nm. No i to było całkiem sporo już wtedy.
Which is right, it's like destroyed the competition in terms of torque.
A teraz mamy 1020 Nm.
And now we have 1,020 newton meters of torque.
I mean, that is insane, right?
Niesłychane.
But there is a price to be paid, though, isn't there?
Ale będzie trzeba za to zapłacić, prawda? I to podwójnie.
Come on.
Jedną ceną będą pieniądze, które musimy na ten samochód wydać, a będzie dość drogi, ale z punktu widzenia dynamiki kierowcy drugą ceną będzie waga.
There's going to be two. One is the cost of the car. It's going to be quite expensive. But from a driver's dynamic point of view, weight. All that extra stuff adds weight.
Wszystkie te dodatkowe elementy wpływają na masę.
This car, come on, how much does it weigh?
It weighs a little bit more than 2,100
Ile waży to auto? Niewiele ponad 2100 kg.
That's
kilograms.
To dość sporo.
a lot of weight.
To auto waży jakieś 300-340 kg więcej niż C43, które ma ten sam silnik i tą samą skrzynię, prawda?
Basically, this car is about 340 kilograms heavier than the C43, which has the same engine and has the same gearbox, isn't it?
Yes.
And has the same body shell.
Tak, i ma to samo nadwozie.
340 kilos, it's a lot of kilos.
340 kg to całkiem dużo.
Yeah.
That's what, like three fat German passengers.
To jak trzech grubych niemieckich pasażerów.
Right, but we also have much more power in here.
Tak, ale mamy też o wiele więcej mocy. Jak sam powiedziałeś,
Yeah.
We have the, as you said, 680 horsepower,
680 koni, czyli 500 kW. W porównaniu do 300 kW.
Mm-hmm. Yeah.
500 kilowatt compared to 300 kilowatts, so 200 kilowatt more power.
To o 200 więcej mocy.
Give you that. Right, what I'm going to do, I'm going to put up a slide now which shows the power to weight ratios as well as the weight, the power outputs of this car compared to some of its key competitors and the previous generation C63 as well.
Zgoda. Teraz na ekranie pojawi się tabela, która pokazuje stosunek mocy do wagi, oprócz tego wagę, moc tego samochodu w porównaniu z jego kluczowymi konkurentami i poprzednią generacją C63. Zapauzujcie sobie wideo i możecie zobaczyć te wszystkie statystyki.
So pause the video now and you can actually compare all those stats. Do you know what?
Wiesz co?
Looking at that table, you are right.
Masz rację, że mamy tu lepszy stosunek wagi do mocy niż w poprzednim modelu i jego rywalach.
This has a better power to weight ratio than the previous car and its competitors.
Jednak jest też inne auto AMG e-Performance, którym jeździłem, GT.
But there's another car that I drove, which was an AMG
I jak mam być szczery, wolałbym normalną V8.
e-Performance that used the GT. I'll be honest with you, I would have just had the normal V8.
Nie sądzę, że dodatkowa moc z silnika elektrycznego robi taką różnicę w kwestii ceny i masy.
I didn't think the addition of the electric power really made it that much better.
For the cost and the weight. Now, if you want to see my full in-depth video review of that car, click on the pop-out banner or the link in the description.
Swoją drogą, jeśli chcecie zobaczyć moją recenzję tamtego samochodu, kliknijcie w wyskakujące okienko.
However, there's another car of yours, sorry, AMG's, not yours, that really worked very well as a hybrid, and that's the AMG One.
Jest jeszcze jedno auto AMG, które również sprawdziło się świetnie jako hybryda. I jest nim AMG One.
Blew me away. I'll put a link to that video as well in the description.
Totalnie mnie zaskoczyło. Zostawiam link do tego filmu w opisie.
It's going to be interesting to see what this turns out like.
Chciałbym zobaczyć, jak to wszystko przekłada się na jazdę.
Yeah, I'm looking forward to it.
Nie mogę się doczekać. Także zasubskrybujcie kanał, abyście nie przegapili, aż w końcu się tym autem przejadę.
So once again, make sure you subscribe so you don't miss out when I do finally drive and review this car.
Dobra, czy jest coś jeszcze, o czym musimy
Okay, is there anything else we need to talk about?
So we have now lots of our customers, they complained in the past, hey, I have 510 horsepower of a rear axle.
porozmawiać? Zatem mamy teraz dużo klientów, którzy w przeszłości narzekali, że mają 510 koni na tylnej osi i nie mogą nad nimi zapanować.
I can't simply handle it.
W tej chwili jest tutaj w pełni zmienny napęd na
Now we have a fully variable all-wheel drive system.
So it's the first ever C63 to be all-wheel drive, and that does help.
4 koła. Jest to pierwsze C63 z napędem na 4 koła.
Fully variable, yes.
To główna różnica między C43.
This is a difference compared to the C43.
Co to za dźwięk?
What's that noise?
Yeah, he's talking to us.
<laughs> I think that's my time up, isn't it?
Mówi do nas.
<laughs> Yeah, it's like, got to go home now.
Chyba mój czas się kończy, muszę spadać do domu.
Yeah, we need to go.
Tak, musisz iść.
<laughs> But seriously, that does help that four-wheel drive makes it more drivable every day, but also improves the launch performance as well.
Ale serio, napęd na 4 koła sprawi, że będzie się go lepiej prowadziło na co dzień, ale wpływa też na przyspieszenie.
So have you got the 0 to 100 kilometers time for this car?
Czy wiesz, ile wynosi przyspieszenie tego auta do setki?
It's 3.4 seconds.
3,4 sekundy. I mam nadzieję, że
3.4 seconds.
And hopefully you have it in the table you mentioned before.
uwzględniliście to w tabelce porównawczej.
Yeah.
What has the
Hopefully the editor's
Mam nadzieję, że montażysta
previous car?
done that, yeah.
to zrobił.
<laughs> Hopefully the editor has done that, yeah. The previous car, I think it was like 4.1 from memory.
Poprzedni model miał chyba 4,1? Tak, mamy 0,6 mniej w modelach S.
Yeah, it was 4 seconds for the S model, so we have now minus 0.6 second.
Some of that's the four-wheel drive system.
To częściowo dzięki napędowi na 4 koła, a częściowo dzięki lepszemu stosunkowi mocy do masy.
Some of that is the improved power-to-weight ratio as well. Okay.
I oczywiście system elektryczny też robi swoje, bo momentalnie dostarcza mocy.
And of course, then the electrical system, which provides you power instantly.
Instantly, yeah. Most people complain about this car being the fact that it's a four-cylinder rather than an eight-cylinder, so you've halved the cylinders, but you've also halved the number of turbochargers as well, which less people will complain about, but you think you're going to have an effect from, right?
Większość narzekań na to auto dotyczy tego, że mamy tu 4 cylindry zamiast 8, więc zmniejszyliście ich liczbę o połowę. Ale to samo zrobiliście z ilością turbosprężarek. Mniej ludzi będzie na to narzekać, ale zrobiliście to też z jakiegoś powodu, co?
But you've done something about that, haven't you?
We brought this to the market with a C43 already.
Wprowadziliśmy to rozwiązanie już z C43. Mamy tu elektroniczny układ wydechowy z turbodoładowaniem, który momentalnie zapewnia mocy, kiedy tego potrzeba.
We have an electronically exhaust turbocharging system, so which gives you also then immediately power when you really need it. And this technology is basically transferred from our Formula One team into this car, into the C43, into also the SL43.
A cała ta technologia została przeniesiona z naszego zespołu F1 do tego samochodu C43 i do SL43. Okej, więc tak jak w przypadku akumulatora, skorzystaliście z pomocy zespołu Formuły 1, aby zapewniła wam informacje potrzebne do wykorzystania tych systemów.
Oh, okay, and just like with the battery, you've used the Formula One team to give you various information on how to use these systems for high performance, and it's the same with the turbocharger.
I to samo z turbo.
And this is also the reason why we are thinking right now is the best timing to make the switch from the V8.
I jest to też powód, przez który uważamy, że to najlepszy czas, aby zrobić zmianę z V8, którego wszyscy znamy i którego czas się kończy.
We all know at some certain point the party is over.
<laughs> Oh my God, no!
And this is now
<laughs> No.
Taka jest rzeczywistość.
basic reality.
Mamy teraz technologię, z której naprawdę jesteśmy dumni.
And right now we have the technology. We are very proud of this technology.
Yeah.
I właśnie dlatego uważamy, że jeśli nie teraz, to kiedy?
And that's why we're saying, okay, if not now, when is the best timing?
Do you know what? One thing I like about this car, right?
Wiesz co, jedną z rzeczy, którą lubię w tym aucie, to możliwość wyobrażenia sobie wszystkich mówiących: słuchajcie, koniec imprezy, musimy teraz sprawić, by wszyscy zapomnieli o tym, że rezygnujemy z V8, tracimy to brzmienie i tego typu rzeczy.
I can just imagine everyone at AMG going, listen guys, like you say, the party's over, the party's over. What we've got to do is make everyone forget about the fact that we're losing the V8, you know, we're losing the noise and all that kind of thing. And so we're going to have to give them so much tech and so many goodies, and we're going to have to raise the power by so much that everyone just goes, ah, it's all right in the end.
Musimy za to dodać tyle technologii, tyle bajerów i podwyższyć moc na tyle, aby wszyscy powiedzieli, że nie ma problemu. Tak właśnie się stało w przypadku tego auta.
<laughs> That's what's happened with this car. And that's why it's not like, you look at the stats, they're not increments, they're like massive leaps,
Dlatego jak spojrzymy na statystyki, to nie zobaczymy drobnych zmian, tylko ogromne skoki.
Right.
Włącznie z masą.
including the weight as well. Thanks very much for talking me through this car.
Dzięki, że omówiłeś ze mną to auto. To dość ekscytujące, nie mogę się doczekać, aż się nim przejadę.
It's pretty exciting. I'm looking forward to driving it.
Mam nadzieję, że film wam się podobał.
Okay, I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę.
Let me know what you think of this new C63 S in the comments below.
Dajcie znać, co myślicie o nowym C63 SE w komentarzach.
Put a pinned comment, I want to vote. Are you going to be sad with the Xbox, yes or no?
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie na któreś z tych okienek.
So if you want to watch more videos, click on those windows there.
Z kolei jeżeli klikniecie to kółeczko, zobaczycie wszystkie nasze filmy na naszym kanale.
And if you click on that box there, you can go to Carwow to see how much your car is really worth.
Dzięki.
Thanks for watching.